Czytanie z Księgi Przysłów. Niewiastę dzielną któż znajdzie? Jej wartość przewyższa perły. Serce małżonka jej ufa. Na zyskach mu nie zbywa. Nie czyni mu źle, ale dobrze przez wszystkie dni jego życia. O len się stara i wełnę, pracuje starannie rękami. Wyciąga ręce po kądziel, jej palce chwytają wrzeciono. Otwiera dłoń ubogiemu, do nędzarza wyciąga swe ręce. Kłamliwy dźwięk i marne jest piękno, chwalić należy niewiastę, co boi się Pana. Z owocu jej rąk jej dajcie, niech w bramie chwalą jej czyny. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Błogosławiony, kto się boi Pana. Błogosławiony, kto się boi Pana. Szczęśliwy człowiek, który boi się Pana i chodzi Jego drogami. Będziesz spożywał owoc pracy rąk swoich. Szczęście osiągniesz i dobrze ci będzie. Błogosławiony, kto się boi Pana. Małżonka Twoja jak płodny szczep winny w zaciszu Twojego domu. Synowie Twoi jak oliwne gałązki dookoła Twego stołu. Błogosławiony, kto się boi Pana. Tak będzie błogosławiony człowiek, który boi się Pana. Niech Cię z Syjonu Pan błogosławi, abyś oglądał pomyślność Jeruzalem przez wszystkie dni Twego życia. Błogosławiony, kto się boi Pana.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Tesaloniczan. Nie potrzeba wam, bracia, pisać o czasach i chwilach. Sami bowiem dokładnie wiecie, że dzień pański przyjdzie jak złodziej w nocy. Kiedy bowiem będą mówić pokój i bezpieczeństwo, tak niespodziana przyjdzie na nich zagłada, jak bóle na brzemienną, i nie ujdą. Ale wy, bracia, nie jesteście w ciemnościach, aby ów dzień miał was zaskoczyć jak złodziej. Wszyscy wy bowiem jesteście synami światłości i synami dnia. Nie jesteście synami nocy ani ciemności. Nie śpijmy przeto jak inni, ale czuwajmy i bądźmy trzeźwi. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Trwajcie we mnie, a ja we was trwał będę. Kto trwa we mnie, przynosi owoc obfity. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus opowiedział swoim uczniom tę przypowieść. Pewien człowiek, mając się udać w podróż, przywołał swoje sługi i przekazał im swój majątek. Jednemu dał 5 talentów, drugiemu 2, trzeciemu 1, każdemu według jego zdolności i odjechał. Zaraz ten, który otrzymał 5 talentów, poszedł, puścił je w obrót i zyskał drugie 5. Tak samo i ten, który 2 otrzymał, on również zyskał drugie 2. Ten zaś, który otrzymał 1, poszedł i rozkopawszy ziemię, ukrył pieniądze swego pana.
Po dłuższym czasie powrócił pan owych sług i zaczął rozliczać się z nimi. Wówczas przyszedł ten, który otrzymał 5 talentów, przyniósł drugie 5 i rzekł: Panie, przekazałeś mi 5 talentów, oto drugie 5 talentów zyskałem. Rzekł mu pan: dobrze, sługo wierny i dobry, byłeś wierny w niewielu rzeczach, nad wieloma cię postawię, wejdź do radości twego Pana. Przyszedł również i ten, który otrzymał 2 talenty, mówiąc: Panie, przekazałeś mi 2 talenty, oto drugie 2 talenty zyskałem. Rzekł mu Pan: dobrze, sługo dobry i wierny, byłeś wierny w niewielu rzeczach, nad wieloma cię postawię, wejdź do radości twego Pana. Przyszedł i ten, który otrzymał 1 talent i rzekł: Panie, wiedziałem, żeś jest człowiek twardy, chcesz żąć tam, gdzie nie posiałeś i zbierać tam, gdzieś nie rozsypał. Bojąc się więc, poszedłem i ukryłem twój talent w ziemi. Oto masz swoją własność. Odrzekł mu pan jego: sługo zły i gnuśny, wiedziałeś, że chcę żąć tam, gdzie nie posiałem i zbierać tam, gdzie mnie rozsypał. Powinieneś więc był oddać moje pieniądze bankierom, a ja po powrocie byłby zyskiem odebrał swoją własność. Dlatego odbierzcie mu ten talent, a dajcie temu, który ma 10 talentów. Każdemu bowiem, kto ma, będzie dodane, także nadmiar mieć będzie. Temu zaś, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma, a sługę nieużytecznego wyrzućcie na zewnątrz w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, co chcesz nam powiedzieć przez tę przypowieść? Jeden sługa otrzymał 5, drugi 2, jeszcze inny 1 talent. Tak po ludzku sądząc, możemy powiedzieć, że ten, który otrzymał 5, powinien być szczęśliwszy. Zapewne cieszy się poważaniem, tak, ma 5 talentów, bogaty. Ten, co ma 2, też jeszcze, a ten, co 1.
A jak naprawdę jest, kto jest w twoich oczach bogaty? Najpierw trzeba powiedzieć, że te talenty otrzymali. Otrzymali. A w twoich oczach nie to jest najważniejsze, ile otrzymujemy, ale co z tym robimy. Tak, Panie Jezu. Każdy z nas otrzymał. Po ludzku jeden więcej, drugi mniej. I może oczywiście to ma znaczenie dla otoczenia, ale w twoich oczach ważniejsze jest, co z tymi talentami robimy. Czy je pomnażamy. I to pomnażamy według Ciebie. W ten sposób, żeby służyć ludziom. Tak i to, Panie Jezu, jak służyć? Mamy tego przykład. W pierwszym czytaniu służba. Może lepiej powiedzmy, miłość małżeńska jakże piękna, piękniejsza niż najcenniejsza perła. Tak, bo perła to jest coś, co się ma zewnętrznie, błyszczy się, ale w twoich oczach nie to jest, jak ta kobieta wygląda, ważne, aczkolwiek dla nich samych to może być bardzo ważne, a ty dzisiejszym kobietom mówisz, nie to, moje kochane, decyduje o waszym pięknie, jak się ubieracie, jak wyglądacie, ale czy zasługuje na zaufanie, czy się stara o wykonywanie wszystkich obowiązków małżeńskich, rodzinnych, ale też, mówi autor natchniony, otwiera dłoń ubogiemu, do nędzarza wyciąga swe ręce. I to już nie dotyczy tylko kobiet, zresztą wierność też nie tylko kobiet dotyczy, ale i przecież mężczyzn, mężów. Tak, do nędzarza wyciąga swe ręce.
Małżonkowie kochają się wzajemnie, ale nie tylko siebie. Potem miłość do dziecka i wreszcie miłość do innych. Tak, i to jest to wykorzystanie talentu. Talentu, jaki otrzymują małżonkowie wraz z sakramentem małżeństwa. I każdy sakrament właśnie to jest taki talent, który otrzymujemy, żeby go powiększać, żeby chwała Boża była coraz większa. A kiedy będzie ta chwała Boża coraz większa, mówi tutaj autor natchniony o niewieście, co się boi Pana. My też śpiewaliśmy: błogosławiony, kto się boi Pana. Może ktoś powie, mam się bać Boga? A co ty chcesz nam powiedzieć? I tak się czegoś boicie. To jest normalne, to jest takie ludzkie. Właściwie czego samego dzieciństwa czegoś się boi. Tak, to jest normalne. Ale mamy się bać tylko Boga, a nie bać się ludźmi. Tak, kto się boi Ciebie, Panie, ten nie musi się bać ludzi. A my tak bardzo boimy się. Boimy się, żeby nie utracić dobrej opinii w oczach innych, dlatego stwarzamy pozory, tak, udajemy, albo mnie wyśmieją, jak tak czy inaczej będę się zachowywał, a przecież chcę być akceptowany. Tak, dzisiaj jest bardzo ważne, mamy starać się tak żyć, żeby być akceptowanym, uznawanym. I mamy oczywiście teraz prawo, które ludzie wymyślają, jeśli będziesz przestrzegał prawa, tak, płacił wszystkie podatki, wszystkie inne prawa, jeśli będziesz przestrzegał, a tych praw jest bardzo dużo. Nakazy, zakazy, tak, to będziesz szczęśliwy. Tak, my wiemy teraz, cały czas mówimy o prawie, powtarzamy tutaj to codziennie, bo codziennie domagają się kobiety, chociaż nie tylko kobiety, prawa do zabijania dzieci, a bo to świadczy o naszej wielkiej wolności. Coraz to nowe kraje są w dziennikach przytaczane, gdzie znowu jest wolność zapanowała, bo można zabijać dziecko. I taki ten człowiek jest. Stanowi prawa. Kogo się boi? Diabła.
I robi tak, jak on chce. Bo on od razu nagradza. Od razu nagradza. Będzie ci się dobrze powodziło. Dobrze powodziło. Ale pytanie, jak długo? Jak długo i słyszeliśmy? Mówi święty Paweł. Dzień pański przyjdzie jak złodziej w nocy. Tak, a ten dzień nadejdzie. I wtedy umilknie diabeł, bo go pokonałeś. I pokonasz. I co wtedy? I staniemy oko w oko z Tobą. Tak. I mamy się na ten czas przygotować. Dlatego wzywa apostoł, nie śpijmy przeto jak inni, ale czuwajmy i bądźmy trzeźwi. Ktoś pomyśli, trzeźwi, no to taki, który nie pije alkoholu, ale my wiemy, że można się upić nie tylko alkoholem. Można się upić mass mediami, tak, nas karmią mass mediami, tak, internet, telewizja, radio nas karmią. I w ten sposób jesteśmy manipulowani, nawet nie wiedząc o tym. I zachowujemy się jak pijani. To znaczy, a pijany kołysze się, nie idzie do przodu, tak, nie potrafi utrzymać się na drodze. Pamiętamy takich. Oczywiście to symbol. Przewraca się. I tak człowiek dzisiaj się porusza często jak pijany. Nie trzyma się drogi. Oczywiście myślimy o tej drodze, która do Ciebie prowadzi. Tak, Panie Jezu. Na tej drodze pojawiają się różne przeszkody. Ludzie kładą nami je, diabeł nam je kładzie, żebyśmy się przewrócili. On się z tego cieszy, bo on się sam pierwszy przewrócił. Przewrócił, mówiąc ci, non serviam, nie będę ci służył. I to jest ta przeszkoda. To jest ta największa przeszkoda. Panie Jezu, ale po to tutaj jesteśmy, żeby utrzymać się na tej drodze, która prowadzi do Ciebie, czyli do nieba, w które wierzymy. Módlmy się za wszystkich ludzi, aby byli gotowi, Panie Jezu, na Twoje przyjście i pamiętali, że przed Tobą trzeba się będzie rozliczyć ze swojego życia. Ciebie prosimy.
Módlmy się za małżonków, aby w jedności wychowywali swoje dzieci i aby mężowie brali przykład ze świętego Józefa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się, aby wszystkie talenty, które ofiarował nam Bóg, umieliśmy te wszystkie właśnie talenty oddawać Bogu chwałę. Ciebie prosimy.
Módlmy się za uczestników tej mszy świętej, Ciebie prosimy.
Módlmy się za tych wszystkich gnuśnych, leniwych Twoich sług, Panie Jezu, którym się nic nie chce, którzy kpią, którym się wydaje, że Ty ich nie wyplujesz ze swoich ust, którzy zapominają, że są obrzydliwością w oczach Twoich, Panie Jezu. Proszę Cię o Ducha Świętego, módlmy się za nich. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o światło Ducha Świętego dla nas i dla naszych rodzin, aby ten Duch Święty był takim ognikiem i prowadził nas przez mroki tego świata. Ciebie prosimy.
Módlmy się za kapłanów, za całe duchowieństwo, o siłę, odwagę dla nich. Ciebie prosimy.
Módlmy się za małżonków, którym trudno z sobą wytrzymać, aby mieli wyrozumienie dla wad wzajemnych, litość dla nich i też zaczęli dostrzegać zalety drugiego, żeby na nowo zrodziła się ich miłość. Ciebie prosimy.
Módlmy się za górników żyjących, zmarłych, pracujących, za każdy dzień szczęśliwej pracy. Ciebie prosimy.
Panie Boże, uzdolnij mnie i dodaj mi odwagi, abym głosiła Twoje bliskie nadejście wśród Twoich bliskich. To jest bardzo trudne. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w Duchu Świętym za wstawiennictwem Matki Najświętszej, przez Chrystusa Pana naszego.